W dniu dzisiejszym spółka zajmuje się doradztwem i wsparciem biznesu, można powiedzieć, w zakresie biznesu. Przez to, że nie musiałem długo prowadzić, długo wprowadzać dane do na przykład tablicy Excela albo czekać na wyniki, które podają księgowe, zawsze to tak za miesiąc zeszły w przyszłym, a mieć na bieżąco wyniki pracy, również kontrolować finanse, czyli kontrolować te pieniądze, które mam, na jakich kontach, ile ich mam, gdzie mogę ich wykorzystać, gdzie mogę wydać, gdzie muszę wystawić faktury, na przykład, żeby dostać jakieś zaliczki od klienta. Ten serwis pomaga akurat zorganizować obieg pieniężny w taki sposób, żeby nie mieć zaległości, nie mieć jakichś przeterminowanych płatności i zorganizować przychody w sposób potrzebny. Daje możliwość budżetować i budować ten budżet firmy w lekki sposób.